Siemaneczko, dzisiaj wiecie, gdzie się znajdujemy. Dzisiaj jesteśmy w Doorsach i razem z moim bratem będziemy przechodzić Doorsy. A mój brat jest tutaj. On akurat ma Robuxy, ale mi zbanowali konto. Ale też takiego dowalonego skina se nawet zrobiłem. Dobra, no to co, spróbujemy zagrać.
Tu.
A tu jest...
Tu.
Może gramy z osobami, czy
Dawaj.
sami? Ej, się obsram.
Ja już tam weszłam.
Ale się obsram. Pierwszy odcinek z Alanem.
Siema.
O Jezus Maria.
O,
Już się boję. Nie no, nie boję się.
chodzimy.
Siemaneczko.
O, muzyka.
I co to?
Ustawienia mam.
Dzwoneczek. I co?
O, chodź tam.
Dobra. Będzie trzeba było...
Ej, nie słychać dzwoneczka.
Będzie trzeba było już teraz klucz wziąć. Jezus Maria, nie. Nie. To się serio dzieje.
Dawaj, wchodzimy.
O Jezus Maria. Tu nic nie ma. Szafa. O Jezus Maria. Gdzie ja weszłam? Gdzie ja jestem? Patrz.
Co tam jest?
Tu też szafa jest.
O!
Aha.
Nie wiem, czy jest. Tam co? Zamknięte.
Mhm.
To chodźmy tu.
Zamknięte. Drugie drzwi.
O, super.
Się zbliżamy już.
Tu trzeba przepchnąć ty.
Mam klucz do trzeciego.
Jo, co tu jest? Oskar, chodź!
Klucz. Czekaj, bo nie mogę się dostać.
Ja tam.
No tu nic nie ma. Już.
Klucz.
Jedynie klucz mam.
Chodź tu!
Do tego!
Nie, ale na razie tu chodź.
Dobra, tu są papiery, które nawet nic nie...
Maska! Jezus, czekaj.
Czacha. Nie piszę nawet nic na tych papierach, bo Roblox nie umie zrobić.
Dobra, idziemy. Będzie Jak coś będzie, to chowamy się tu.
Otwarte.
Ty tu.
Plaster. Bo tu się można uleczyć. Zostawmy to.
Dobra.
Ołówek. Po co?
Co to za liściki?
Nie wiem. I tu się można za poduszkę schować.
O, poduszko! O, mam coś! Pieniądze same.
Wiesz, że nawet nie można oddalić sobie kamery.
O, tu coś jeszcze.
Tu jest znowu szafa. I słyszałem pukanie. Jak byk, słyszałem pukanie jak byk.
Dobra, idziemy.
I to są szafy. O Jezus Maria. Ale mam ciary.
Musimy mieć klucz do czwartego.
No pa, balona obrócił, poczuł.
Tak.
Ale mam ciary.
Nie mamy klucza.
Ale mam ciary.
Czy mamy?
Ej, a ja coś otwierałem? O Jezus Maria.
Zabił mnie.
I co? Nie żyjemy? O. Hello, it's you.
Tu jest coś.
Cześć, to ty zostałeś. No, co to jest? Nie, gramy
Jeszcze raz?
play again.
No ale o co chodziło? Co my mieliśmy zrobić? Uciekać?
No, raczej się schować. Minęło z 5 minut prawie. A my już zginęliśmy. Dobra, już nie coś ogarniam.
A ty możesz biegać? Ja nie.
Ja nie. Dobra, mamy klucze. Speedrun.
Dobra.
Otwieramy. Wiem, że tu już jest szafa. Bierzemy wszystko, co jest tutaj.
Idziemy.
Czemu ja słyszałem rozbite szkło?
Ej, czemu to jest inaczej?
Ej, bez kitu.
O! Ten obraz się nazywa Van Blue.
Będą inne pokoje, zapomniałem. Ogień, no i co z tego?
Ale weź sobie daj po polsku.
No, sorry.
Tak,
Już daję po polsku. Dla tych, co nie rozumieją, ja tutaj wam pokażę.
Kurwa, to się gada. Po co tam masz ten ale nie
I już. Dobra. Tu nic nie ma.
Popatrz ten obraz, Lilia. No to...
Ten obraz się nazywa Van Blik.
O. A tu ten obraz się nazywa Late from Ten o, kulki.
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 Ej, dobra. Szczerze.
Kulki.
Teraz się obsram. Znowu to miejsce, gdzie byłem. I jeszcze nas dorwie potwór, jak tu wejdę.
Co to jest? O nie, tu będzie taki potwór kulki chyba.
Halo? Ktoś tu jest?
Ale dziwnie zrobili te boksy.
Pieniądze. Nie. Muszę tu wchodzić? Goblin. Dobra, na razie potwora tu nie ma.
O! Ognisko!
Powinniśmy chyba zamykać drzwi.
Ognisko!
Nie da się. No ale to potwory będą wchodzić.
Jak będzie biegnął, to ja nie wiem, co robi.
Ja będę, nie wiem, srał. Nie idź tam.
Nie wiadomo, jak grać.
Tam będzie potwór. Jezus Maria.
Nie wiadomo, jak grać w Dorsy. O, ktoś leży. Amunicja.
O. O!
O nie! Będziemy chyba musieli biegnąć, ale jak?
Do szafy.
Potwór tutaj idzie. Albo nie.
Czemu mnie wywala z szafy?
Ja się chowam. O, obraz. Teory. Teoria.
Ja mam jeszcze inny.
Bitka, bitka,
Suldasa.
Finn?
bitka,
Co? Film.
<laughs> Finn! Finn!
Biglansa.
O, dupa.
O Jezus Maria!
Nie patrz na to.
Biglansa.
Ała, to bije.
Poszło to?
Jak będzie za długo w szafie,
Wow.
to bije. No co my mamy zrobić?
Może powinniśmy iść stąd gdzie indziej?
Albo nie patrzeć na to. Patrz, Oskar, tyłem. Patrz, tyłem!
Może inny pokój. Ej, udało mi się biegać.
No Oskar, panato, panato.
Co, tak mam iść?
Jestem. O, nie ma już tego.
Jest.
Ej, dobrze tu.
Jakoś się uda.
O, tutaj.
Ło. Spieprzam stąd.
Nie. Trzeba iść tam gdzieś.
Nie pieprz, Finn, Finn, pomóż mi.
O, dobra.
No ale tu nie ma chłopa.
To przeszukamy wszystko, tu
A, przeszukamy, zaraz chłop nam przyjdzie normalnie.
Ej, jakbyśmy wygrali.
I będzie przeszukane.
O, zapalniczkę mam. Tutaj.
Palniczka, zapalniczka. Palniczka, zapalniczka. Co tu jest?
A,
Tu nic. Zapalniczki nie mam. Nie gadaj, że tu trzeba iść. Ale my nie wejdziemy.
tędy.
Co to za Outlast jest?
Dobra, otwierajmy.
Weźcie sobie, wpiszcie na YouTubie albo na Google grę Outlast, no to zobaczycie psychiatryk.
O, w dupę. Oskar, otwórz drzwi. Kurde, jak nie zrobię.
Bonjour, opluł mnie żul.
Ej, tu będzie potwór, bo mi zlagowało.
Ale na razie nic nie ma.
O, w dupę.
Teraz już się trochę robi srajowo.
Ojej.
Pokój. Pokój!
Idzie coś!
Ej, widziałem.
Idź pod łóżko, idź pod łóżko.
Ej, i jeszcze go słyszę. No.
Oskar, nie możesz być długo.
Czemu?
No, bo choroba jest.
A mam wyjść?
No wyjdź!
A ty gdzie?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
O, w dupę!
No.
No, Jezus.
Jechać, stać,
Nie mogę wejść.
Ale zobacz. Aż za szybko.
Ale nie mogę wyjść.
Idziemy. Dobra, chodź. A gdzie ty jesteś?
No dobra. Gdzie ty?
Ja jestem tu.
Kto to stoi?
Ja.
Co to za czarny postać? Ej, wiesz, że ja zaraz zginę. Kominek. Proszę, ja już nie chcę po prostu do żadnego pokoju wchodzić.
Tu jest światło. Oskar, gdzie ty jesteś? Tu jest światło.
Tu znowu to samo będzie.
Nie! Po co tu chcesz? Oskar, idziemy.
Klucz do 15.
O!
O, w dupę! Znowu to samo. Zmarłe do stref.
Jakbym miał Robux, to bym kupił.
Lubi się, chodźcie mi w pokoju.
Możesz mnie oglądać? Kiedy jemy? Jestem głodna, kiedy jemy.
O, po prostu będziemy fajnie.
Możesz oglądać?
Nie.
O, lizaki.
Dobra, ja nie mogę wyjść normalnie.
Będzie robił.
Możesz tylko oglądać?
No ale zobacz, jak ja oglądam, że nie mogę.
Czemu ty chodzisz za mną?
Xa. Nie.
Super. Dobra, ja też ginę.
Drugi raz. Ej, dobra, masz 2 minuty, nie?
Dobra, ja idę na luzie. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić?
Masz 2 minuty, albo teraz nawet minutę, bo mi się skończy nagrywanie.
Dobra,
Będzie trzeba było się... Będzie trzeba było,
o,
nie wiem co, ale będzie trzeba było się... No bo Alan, masz minutę.
co?
No bo powiedział, że na razie
Będzie trzeba było się pożegnać z widzami.
jest rekrutacja i do wtorku
Żyję!
Jak ty żyjesz?
Ale pożegnaj się już.
Powiedział mi, że na razie nic nie poradzić, bo są wszystkie są zjebani ludzie.
No ale to by powinno być koniec odcinka już.
No to zakończ i daj jeszcze.
Nie ma
No ale ja nie będę długo tego nagrywał.
No ale jak ja mam się zakończyć?
Drugi odcinek. Nawet tego nie przejdziesz. O kurde.
Ej, wiesz, co było słychać? O kurwa. Już.
No i to było na tyle. Nie wiem, czy będzie odcinek drugi. Pa.